Wszystkie kamery, a w Korei kamer jest dużo. A jakby to powiedzieć, są podwieszone nad ulicą, a nie znajdują się po boku, tak jak w Polsce. I witajcie w najnowszym filmiku na moim kanale. Jedziemy właśnie do Geoje, czyli na wyspę niedaleko Busan. A przy okazji tego filmiku stwierdziłam, że mogłabym Wam opowiedzieć co nieco, jeżeli chodzi o prawo jazdy, jeżeli mówimy tutaj o zagranicznym, jak to się nazywa to prawo jazdy?
Międzynarodowe.
A, chodzi mi o międzynarodowe prawo jazdy, ponieważ mój tata w Busan właśnie jeździ samochodem, mojego męża nie ma, więc chcieliśmy i tak spędzić razem jakoś ten czas. Dlatego wzięliśmy samochód, mój tata prowadzi i po prostu chciałam Wam powiedzieć, jak to jest, <laughs> jakie ma uwagi na przykład na temat jazdy w Korei, czy mu się podoba, czy już nie za bardzo, <laughs> chyba myślę, że nie. Jest to troszkę skomplikowane, jakby mogło się wydawać, ale po kolei Wam za chwilę opowiem co nieco na ten temat. Załatwianie prawo jazdy międzynarodowego jest bardzo proste. Z tego, co mój tata mówi, to naprawdę zajęło to 2-3 dni, jedno zdjęcie i w zarządzie komunikacji od razu tak naprawdę bezproblemowo można otrzymać takie prawo jazdy i to prawo jazdy jest ważne przez jeden rok. Czyli myślę, że na spokojnie nie trzeba się ani śpieszyć przed podróżą i jeden rok, myślę, że to naprawdę jest niedługi czas, żeby sobie na spokojnie podróżować po Korei, <laughs> więc myślę, że to jest naprawdę super opcja, tym bardziej, że byście chcieli podróżować nie tylko po Seulu i dużych miastach, ponieważ w Korei, chociaż duże miasta mają bardzo dobrą komunikację, to niestety już te mniejsze miasteczka, wioski komunikację mają, można by tak nawet powiedzieć, zerową. Jeżdżą autobusy, ale często właśnie się spóźniają, przyjeżdżają za wcześnie, nie ma odpowiedniej informacji, dlatego myślę, że jeżeli byście planowali kiedyś przyjechać tutaj na wycieczkę samochodową, to taka opcja jak najbardziej jest w zasięgu naszej ręki.
I dojechaliśmy, jesteśmy w ogrodzie botanicznym na wyspie Goje. Jak widzicie tutaj z tyłu ta kopuła to właśnie jest ten ogród botaniczny, taki bardziej tropikalny, z roślinami tropikalnymi. Jest bardzo dużo ludzi, niestety są święta, więc naprawdę dużo ludzi jest. Kolejka była całkiem, nadal jest całkiem spora właśnie do miejsca, więc pewnie to tak szybko idzie i za dużo nie pooglądamy, ale i tak myślę, że fajnie będzie. Potem wybieramy się do kawiarni, obiad i będzie, mam nadzieję, miły dzień. Tym bardziej, że mój mąż chyba jednak wieczorem przyjedzie, więc cały dzień musimy sobie poradzić sami.
Do you know how precious your life is? Till you read about it. Never looked inside your blinded heart. And now it's too late.
Jest taki tutaj sklepik właśnie, moja mama kupiła prezent dla jednej z moich sióstr i jest to zielona herbata, ale tym razem sproszkowana.
I'm the one who cannot even talk to you. Left behind.
Jesteśmy w środku i zaczynamy zwiedzanie tego miejsca. Jedziemy windą do góry, bo tutaj się chodzi górą. Czyli są takie specjalne podesty. Jeżeli oglądaliście mój filmik z Sejong, to pewnie kojarzycie, że coś podobnego już tu było. Patrzcie, jaki tu jest sufit super. Naprawdę duże to miejsce jest. I o, ale tu ładnie wygląda. I zobaczcie, jak tutaj właśnie od samej góry można przeglądać właśnie całość. Naprawdę fajnie to wygląda, tylko jak widać, tak jak na zewnątrz już kolejki nie było, to tutaj się zrobiło sporo ludzi. Duża kolejka i ta kolejka prowadzi właśnie do miejsca, gdzie możesz zrobić sobie zdjęcie w takim gnieździe. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, ale możesz sobie zrobić zdjęcie w gnieździe i to tak troszkę śmiesznie wygląda. Niestety jednak to nie było gniazdo, ale nie zrozumiałam, o czym ta pani mówiła i niestety nie wiem, na co ci ludzie tam wszyscy w takiej dużej kolejce czekają. My jednak zrezygnowaliśmy, chyba nie ma sensu tam stać w kolejce, bo tu jest gorąco. Jak oczywiście można by się spodziewać po tropikalnych ogrodach, więc jest tutaj bardzo gorąco i lepiej się przejść na spokojnie z Eliaszem tutaj za innymi ludźmi, nie stać w kolejce.
Damn not to see You, 'cause she's got cold heart, beating slow. Never felt so lost part. One day you'll know.
Mój tata już się dowiedział, czemu jest ta kolejka, a właśnie po to, żeby wejść na samą górę. Czyli było można jeszcze wyżej wejść.
She's got that cold heart, beating slow. Cold heart. I no longer know her. Never look inside and never look behind. You fool me with the promises and tears you cried. Oh, you drunken power, what kind of chance I have with you?
Jest to miejsce ciekawe do pozwiedzania, ale czy takie jakieś rewelacyjne, to tak muszę powiedzieć, że aż tak ciekawych rzeczy tutaj nie ma. Myślę, że okazy są takie bardziej oczywiste niż coś, co nigdy wcześniej nie widziałam. Myślę, że w Polsce jest dużo więcej właśnie takich ogrodów botanicznych, które mają naprawdę piękne okazy, a tutaj jednak są takie klasyki, myślę, że bardzo dużo palm, bardzo ładne palmy są, bo one są wielkie, duże, wysokie, ale jakoś tak, żeby coś zachwycało bardzo mocno, to jednak nic takiego ciekawego.
No longer see who you are, and the nights are full of danger. 'Cause she
Przyznać, że mam naprawdę wysoką sterlicję mają. Nawet nie wiedziałam, że ona potrafi do takich rozmiarów dochodzić.
got cold heart, beating slow. Cold heart, one day you'll know. She's got that cold heart, beating slow. Cold heart, cold heart,
Zobaczcie, z bliska możecie zobaczyć, jak się hoduje truskawki w Korei.
beating slow. Cold heart, one day you'll know. Cold heart, beating slow. Cold heart.
Jeżdżąc w Korei samochodem warto oczywiście korzystać z nawigacji. Mamy tutaj, my na przykład używaliśmy teraz w tym momencie Navera i jest także T-Map. T-Map ma tą funkcję, że nagrywa film jak jedziemy, czyli to jest jakby taka druga kamera dodatkowa w trakcie nagrywa naszą jazdę i jak jest zderzenie, to zawsze mamy podwójną taką jakby to powiedzieć, ale niestety z T-Map, z czego co się zorientowałam, zauważyłam, to jednak czasami pokazuje złą drogę, może nie też złą drogę, ale często na przykład te miejsca, do których chcemy pojechać, są już zamknięte. Więc trzeba sobie zwrócić na to uwagę, jeżeli będziecie korzystać z T-Map. Naver jest dokładny, tym bardziej warto używać koreańskich map, koreańskiego GPS-a, a to dlatego, że pokazuje nam wszystkie kamery, a w Korei kamer jest dużo. To jest jedna rzecz, którą mój tata także zauważył i <laughs> co go bardzo mocno zdziwiło, to właśnie ilość kamer. Są co kawałek w dużych miastach, naprawdę na każdym skrzyżowaniu, na każdym przejeździe jest kamera. Jest ograniczenie najczęściej do 50, ale w wielu miejscach także zdarza się do 30, więc trzeba uważać, jak się jeździ, dzięki czemu pomaga to właśnie Naver, który pokazuje wszystkie mapy, raczej wszystkie kamery i wszystkie GPS-y pokazują właśnie kamery, nie są poukrywane, nie są nieoznaczone, więc to jest duży plus.
Cold heart, one day you'll know. Cold heart, beating slow. Cold heart, cold heart, beating slow.
Ja zamówiłam sobie latte. To jest na zimno i to jest takie signature menu. Jest to na salty latte. Tak zostało powiedziane.
Dobra.
Mamy kuleczki z marshmallow. Ja chyba zjem jedną, a reszta pójdzie dla Eliasza, bo już się tutaj oblizuje. Pianeczka, trzymaj. No.
Maj?
Tu trzymaj, na dole trzymaj.
Maj?
No, trzymaj. Ła. No i jedz. No jedz, jedz. Nie lubisz? Nie smakuje? Nie smakuje marshmallow? No nic. Nie mam łyżeczki, więc nawet nie pomieszam.
A przyjechaliśmy do kawiarni, która jest niedaleko tego ogrodu botanicznego i to jest kawiarnia w Hanoku. Jak wiecie, one są bardzo popularne, ale co się dziwić, jest to takie miejsce bardzo koreańskie, można by tak powiedzieć. No, jest całkiem sporo ludzi.
Było przy moim teściu.
Kawa jest dobra nawet, moi rodzice właśnie mówią, że sernik oraz to drugie ciasto, które chyba nie jest w ogóle sernikiem, są bardzo dobre, więc super.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Polecam. Lepsze jak Martyna go piecze.
I'm tired of searching for love. You calling me up,
Prowadząc w Korei warto właśnie pamiętać o tym, że jeżeli wynajmujemy samochody, to najczęściej one są w automacie. Jeżeli nie wiecie, jak jeździć w automacie, to warto przećwiczyć albo zapytać się, czy jest możliwość bez automatu. Ale powiem Wam szczerze, że może to być ciężkie, dlatego że Korea jest górzystym krajem i automat naprawdę pomaga. Myślę, że mój tata może też potwierdzić to, że bez automatu raczej by było ciężko w Korei jeździć, bo u nas na przykład górki w Busan naprawdę dają czasami w kość.
calling me up. Tell me you're down, turn right around.
Jeżdżąc w Korei samochodem, dużym ułatwieniem są pasy namalowane na drodze w różnych kolorach. Na pewno mamy niebieski, zielony i różowy. Jeżeli chodzi o niebieski, to jest pas najczęściej pokazujący, że to jest pas autobusowy, tak zwany buspas, ale różowy i zielony oznaczają często drogi skrętu. Chodzi o to, że jeżeli mamy bardzo dużo pasów i część pasów jedzie prosto, część pasów skręca, to właśnie dzięki takiej informacji, którą także otrzymujecie w GPS-ie, na swoim telefonie, na Naverze albo na T-Map, pokazuje Wam, tak jak tutaj, że ten pas należy do skrętu i właśnie na niego powinniście wjechać, żeby skręcić. To jest taka właśnie bardzo dobra pomoc, kiedy rozwidleń jest sporo i trzeba w któryś z nich skręcić. Normalnie by było to bardzo trudne, a tak po prostu kierujemy się kolorami.
It's hard to explain the way it goes. I guess it's too late to say
Oczywiście naszego wyjazdu na wycieczkę na Goje nie mogło zabraknąć Memi Island, Memi Zamku, czyli tej fortecy takiej zbudowanej przez pana, aby przeciwdziałać właśnie tajfunom, różnym zjawiskom pogodowym. I <laughs> to jest takie miejsce, gdzie chyba warto przyjechać, fajne zdjęcia sobie porobić, popatrzeć na przyrodę. Jak widzicie, wokół mnie jest naprawdę dużo ludzi. <laughs> No i to jest tak naprawdę ostatni nasz przystanek, ale zostańcie jeszcze ze mną, ja jeszcze wam poopowiadam o prowadzeniu w Korei, więc jeszcze zostańcie, my sobie po prostu tutaj pooglądamy. Znajduje się ten most, którym przyjeżdżaliśmy wcześniej, żeby tutaj się dostać.
Lost on my hood on the daily. These days go by. Now I'm finding lately. Can't keep 'em by my side. I need some direction.
Jeżdżąc po koreańskich drogach trzeba też pamiętać to, że światła nie znajdują się po boku. Raczej nie mogę tu powiedzieć na 100%, ale z tego co zauważyłam, jednak większość znajduje się, <laughs> ale większość świateł znajduje się u góry, a jakby to powiedzieć, są podwieszone nad ulicą, a nie znajdują się po boku, tak jak w Polsce. Wiele skrzyżowań tak ma, wiele jakichś właśnie skrętów. Te światła znajdują się u góry, więc trzeba na to patrzeć. Często też możemy zauważyć, że są aż dwa takie światła. I przed przejazdem, na środku albo przed przejściem dla pieszych, więc trzeba na to zwracać uwagę, zatrzymać się w odpowiednim miejscu, bo albo zostaniemy strąbieni, <laughs> jak myśmy dzisiaj mieli z moim tatą sytuację, że ktoś nas strąbił, bo staliśmy w nieodpowiednim miejscu. Tak samo możecie zauważyć, jeżeli chodzi o światła, że nie ma zielonych strzałek. Oczywiście skręcając w prawo z naszej uliczki powinniśmy zachować ostrożność, ale na czerwonym świetle można na przykład przejechać. Tylko właśnie, żebyśmy uważali i pamiętali o tym, żeby zachować ostrożność. My dzisiaj także mieliśmy sytuację, czekamy na przejazd na czerwonym świetle, a i chcieliśmy oczywiście skręcić w prawo, a koło nas przyjechały 3-4 samochody i tak się zastanawiamy, o co chodzi. A to właśnie o to chodzi, że oni normalnie skręcają Na czerwonym w prawo. Nie ma takiego czegoś jak w Polsce, zielona strzałka.
약 600m 앞 시속 80km 단속 구간입니다.
No, tak informacyjnie także. I na przykład w środku miasta trzeba uważać, żeby nie zgubić się albo żeby nie wjechać w nieodpowiednią uliczkę, bo naprawdę są malutkie i wąskie, dlatego bardzo trzeba się starać, żeby na przykład nie porysować samochodu. Wiele razy było takich sytuacji, że ledwo, ledwo daliśmy radę i przejechaliśmy. Właśnie fajne jest to, że w Korei są składane lusterka. Prawie wszystkie samochody mają takie właśnie składane lusterka i na spokojnie jeszcze dodatkowe centymetry można zyskać. I właśnie przejeżdżamy przez podwodny tunel Undersea Gadeokdo Tunnel i wracamy, jak już wiecie, do domu, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Moje informacje o tym, jak prowadzić i jak orientować się na koreańskich ulicach Wam się przyda. Myślę, że mogłabym jeszcze trochę Wam poopowiadać na przykład o koreańskich kierowcach, jakie oni mają przyzwyczajenia, jak sobie radzą na ulicach, a jest tutaj co opowiadać. Dlatego jeżeli macie jakieś pytanie i chcielibyście, żebym nagrała jeszcze filmik o kierowcach, to dajcie mi znać i w komentarzach, i polajkujcie mój film, żeby on wyskoczył do góry i żeby natchnąć mnie na kolejny filmik. Dlatego Wam już dzisiaj dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmie.
약 600m 앞 시속 80km 구간 단속이 종료됩니다.
Bye!
Ja myślę, że gentleman. Masowania?
Nie, no mi się zawsze dłużyła powrotna droga.